Już manko, z tej strony Madi, z Kuba. Kuba, Kuba, zawsze stara rura.
Dzień dobry.
Oj, no Kuba, dodawaj. Dzisiaj zamawiamy yy, o trzeciej nocy, jest trzecia w noc. Krew tu jest, o ku...
O kurwa.
Yy, patrz, patrz, krew.
Przepraszam.
Dzisiaj zamawiamy yy, brata świnki Peppy, pamiętasz, jak miał na imię?
George.
George'a zamawiamy, tak! Więc Kuba, weź telefon i zamawiamy. Kuściu. Stary, gdzie twój telefon? Zamówia, zamawiaj tutaj. Widzimy się później, jak Kuba już zamówi. Dobra, Kuba już zamówił, prawda, Kuba?
Jeszcze nie.
Zamówiłeś już przecież.
Czekaj.
Stary, zam... Dobra. Yy, stary.
Czekaj, jak się pisze George?
Nie, napisz McDonald's zabawka George. Znaczy nie, nie, nie. Yy, napisz yy, telefoniczny numer McDonalda i po prostu zamów, zamów jedzenie.
Tyle?
No, no po prostu.
Czekaj, telefon, jak się pisze telefoniczny?
Daj, ja napiszę ci. A ty potrzymaj widzów.
Dzień dobry.
Czekaj.
Tutaj Madi pisze.
Czekaj.
To jest Madi.
Yy.
<laughs> Ludzie, dajcie subika, lajecz, lajkeczka.
No, na nasze kanały. Dobra, tutaj już zamawiamy, tylko gdzie...
Jak lubicie top, top.
Dobra, uwaga, cicho.
Nie mówię co.
Zamawiamy, zamawiamy. Tylko nie będziemy pokazywać... Stary, nie będziemy pokazywać ten.
Nie, starysiu.
No stary, no przecież po prostu...
Będziemy mieli przypał, stary.
Cicho. Dzwonimy już.
Się boję.
Restauracja McDonald's, słucham?
E, poproszę e, e, ten, jak to się nazywa? E, chwila, e, poproszę... Jak to było?
Yy, Madi.
George, Georgia, e, ten, Georgia w e, tym. W Happy Mealu Georgia, e, frytki małe, kola duża i poproszę jeszcze, no nie wiem, hamburgera z super cebulą, więc e, adres. E, no i...
<laughs>
No i niech pani przywiezie, ile pani przywiezie? piętnaście minut? Dobrze. E, dobra, e, niech pani przywiezie, to my tu już czekamy, e, e, ten, e, pieniądze przy odbiorze. Do widzenia.
Uuu.
Dobra, chyba już zamówiono.
Uuu.
Fajto.
<laughs>
Dobra, więc y, czekamy, aż to przyjdzie. I my z Kubą tutaj będziemy się bawić. Dawaj, Kuba, dawaj, Kuba.
Daj, czekaj, ej, możemy to przyciąganie.
U?
Weź to. <laughs>
Stary, bo ja mam śliskie ręce, ja muszę trzymać też kamerę. Dobra, a więc my zamawiamy. Kuba, nie zjesz... Nie. O, o ty świnio!
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Widzowie. My, my czekamy, aż, aż przyjedzie.
Ała.
Kuba, stary.
Nie! O!
Kiwa, kiwa stara, więc my czekamy, aż przywiozą. Widzowie, my już zamówiliśmy i przyszło nam, więc nie będziemy pokazać całego, bo nie chcecie nam się, ale mamy tutaj już George'a, wyjęliśmy. O ty, po, po, położymy tu George'a. Kuba, dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego tego George'a?
O, ale jest jakiś ma...
Ej, stary! Zaatakował cię! George.
Jak mu walnąłem. Ej, rzuć do mnie go. <laughs> Wow. Kurde, ja nie trafiłem.
Y, tutaj George. A, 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 stary! A, ała! O kuś!
Żyjesz?
Jakby ktoś mi... Jakby mi ktoś ten bijał kolce do, do ręki.
Żyjesz? Czeka. Czekaj, odsuń się, odsuń się. O, o, patrz się. O.
A, kuś!
Żyjesz?
Kur... No żyje, no Boże święty. Trzeba to zlikwidować. E, podaj nożyczki.
Y, nożyczki?
Mm.
Y, tutaj.
Opnij mu nogę.
Serio?
Ta.
To?
Ta. A! Ej! Fuj, on się zrobił jakiś mokry nagle. Dlaczego?
Pokaż. Co jest?
Fuj!
Fu, o, kurz. O, coś czekaj, ja
Ej! Ej! On wylał nam wodę! Co za... No.
o!
A! Dobra.
Stary!
A!
O, co jest?
Stary!
Mam nożyczki dalej.
Czekaj.
Co ty?
Ej! On włącza i wyłącza światło, stary! Jest! Trzecia...
Daj mi go.
Trzecia, trzecia w nocy są...
Mogę go na chwilę?
Czekaj, trzecia w nocy i sąsiedzi będą myśleli, że robimy melanż.
Czekaj, mogę go... Mogę go na chwilę?
No dawaj.
Idź. Czekaj. Ła!
Co? On cię kuje? Stary, co ty robisz? A! Stary, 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 stary!
Stary? Stary? E. Madi? Ej, stary. Halo. Stary. O, co jest? O! Stary. Stary, co jest? Stary. Nie.
Jestem George.
Nie. Ała. Jestem świnką Peppy.
Dlaczego ma takie dziwne ciało? Co to jest?
Widzowie, wypuśćcie mnie, jestem w jego ciele!
E, zamknij się. Zamknij się. Cicho bądź. Dobra, teraz musimy znaleźć ciało twoje. Znalazłem. Teraz to... O, tutaj jest chyba Kuba.
Ratunku, ratunku!
Trzeba go zabić.
A stary! Co? Co się... Stary! Dlaczego byliśmy w tych ciałach? Ej, oni chcieli nas zabić.
Ła.
Ej, dlaczego oni... Ej, stary, ty też byłeś... Ty byłeś w tym ciele? Tak? To ty zabij George'a, a, a ja świnkę Peppę.
Czekaj, daj, czekaj. Czekaj. W dupę.
Kuj go. Nie, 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 mów tak.
Ła.
Bardziej mózg, mózg.
Czekaj. Daj mi, czekaj. Ej, co?
Świnka Peppa zginęła na stałe. Stary, dawaj, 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 dawaj.
Czekaj. Ustawaj.
Dawaj, bij go, bij.
Daj, daj mi.
Teraz pięścią, pi, pięścią go bij. Czekaj, nie, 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 patrz, patrz. O, ła, ty.
Ła, sorry. Sorry.
Bij go pięścią, tak. Dawaj, dawaj. Ej, też zginął! Stary zginął! Widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo...
Stary, mam nadzieję, że nie słyszysz, nie opęta nigdy.
Stary, mnie tak głowa boli, bo byłem w innym chyba ciele. Dobra, to było na też odcinka.
Um, um, no.
Cześć!